Okej, cześć, powiem wam tak, zastanawiałem się, co by dzisiaj robić w tym odcinku, ale z drugiej strony jak zobaczyłem tą oto zjeżdżalnię, to dokładnie wiedziałem, co za chwilę <laughs> będziemy robić. To jest Goat Simulator, ja jestem Maciek i zapraszam do oglądania. No dobra, mamy tutaj jakieś trampoliny. Trampoliny są fajną rzeczą, żeby się podbijać, a przy okazji robić jakiś kompletny rozpierdziel. Ten koleś wygląda na takiego, który w ogóle by się tego nie spodziewał. Czy nie sądzicie, że epic by było, gdyby udało mi się na przykład... O, złapać go, jak się lizało? Się lizało, złapać go, odbić się, wow! A można tylko jego odbijać? Wow, dobra, odbijajmy się od tego. Tylko problem z tym odbijaniem polega na tym, że ja strasznie jakoś się odbijam, w sensie lecę na boki, a wolałbym nie lecieć na boki, bo wylatuję z trampoliny! O nie! Okej, spokojnie, być może uda nam się odbić tak daleko. O, jest! Jesteśmy teraz na dachu. Więc stańmy sobie spokojnie i musimy pomóc naszemu koledze zjechać z. Czy to była paralotnia? Jeżeli to się da robić, co myślę, <laughs> to to będzie epic. Ale dobra, tu mamy wodę i tu mamy tą zjeżdżalnię. To właściwie jest jakaś wyskocznia. Dobra, nasz kolega, wymyślimy jakieś imię, Janusz. Nasz kolega Janusz będzie dzisiaj zjeżdżał, dlatego że jest gościem, który bardzo uwielbia zjeżdżać, więc... O Jezus Maria, nie chciałem tak zjechać szybko! Shit! Boże, to nas napędza! Wow! Wow, <laughs> hej, to jest genialne! Wow, się odbiłem od materaca. Ale ekstra, dobra, to już wiem, co muszę robić w takim razie. Lecimy. Janusz, Janusz, nie rób jaj, bo musimy się stąd wydostać, więc przestań robić humory i daj mi się stąd wyjumpować, że tak to ujmę. Dobra, nie da się tego zrobić, nie da się. Musimy chyba go zostawić, to jest chyba jedyna opcja. Chyba że się... O! O! Teraz nam się udało odbić, dobra. Ale tą zjeżdżalnię już obczaliśmy. A co to jest jeszcze w ogóle? A, tu też... Wow. Czy wy myślicie o tym samym, co ja? Dobrze by było spuścić tego naszego kolegę. Proszę was bardzo, z tej zjeżdżalni, tak żebyśmy spadli tutaj, odbili się do góry i wskoczyli gdzieś tam. Jak to się uda, to możecie mnie nazwać najbardziej epic graczem w Goat Simulator na świecie. Okej, jesteśmy na górze i to jest ta zjeżdżalnia, której szukamy. Dobra, lecimy. To będzie ostre, to będzie ostre, już to czuję. O Boże! Spadnę tam, jak w mordę strzelił. Ale odbiłem się totalnie w nie tą stronę, którą chciałem. To jest niekończący się loop! Dobra, jednego nie pamiętam. Aha, z myszką się ich wybija z tego. Dobra, już dawno nie grałem, właśnie, muszę się tam wam troszeczkę wytłumaczyć. Spowodowane to wszystko było tym, że było strasznie dużo tych teraz moich powrotów do domu, a ja w domu nie jestem w stanie nagrywać, bo tam mam tylko Maca, a na Macu to nie za bardzo ponagrywam cokolwiek, więc niestety muszę czekać, aż dotrę do peceta. Czy mi się wydawało, czy ten goat? Nie, wydawało mi się. Myślałem, że sięgał po tą trawę, jak przychodziłem tędy. Dobra. O! O! To jest Waldek Biegacz! Biegniemy za nim, zobaczymy, czy to coś ciekawego będzie robić, czy po prostu będzie tylko biegł. <gasps> Czy to jest jakaś impreza?
O tak. O nie! Nie, Jezus, gdzie ja poleciałem? I znowu wróciłem do tego pieprzonego basenu. To jest moje przeznaczenie, kochani, to jest moje przeznaczenie. Jestem niemalże pewien, że to jest po prostu moje przeznaczenie i dlatego ciągle tutaj trafiam. Okej, idziemy tam, gdzie byliśmy. Tu gdzieś spotkaliśmy tego Waldka biegacza, tylko gdzie my żeśmy go spotkali? Już nie pamiętam. Pobiegnijmy w takim razie... Jak ja się odbijałem? No wspaniale. Jak ja się odbijałem? Ja jakoś tędy chyba poleciałem, nie? Dobrze pamiętam, czy nie? Nie, oczywiście, że źle. Ale za to znalazłem to jakieś pole. Wow. I tam też jest jumpreza! W sensie impreza. Boże, jumpreza. Wow! Wyścigi! Jo pierdziele! Stój, ja chcę się do ciebie przyczepić językiem. To się uda, to się uda, to się uda. O! Gnoju zasrany. Jak to jest ciężkie. Jest! Udało się! O kurde. Ale zrobiłem bajzel. Wow! Czy ja widzę Stonehenge? Dotarliśmy do Stonehenge, najbardziej tajemniczego miejsca na świecie! Zepsułem Stonehenge! O krap, zepsułem Stonehenge! O nie! O nie, przepraszam! O nie, zepsułem Stonehenge! <laughs> Genialne. Ale jestem beznadziejny, trzeba to przyznać. Ci biedni ludzie układali te kamienie przez tysiące lat, a ja przyszedłem i jednym wpadnięciem w to wszystko to zniszczyłem. Czy to jest kombajn? Co się stanie, jak tu wpadnę? Wow! Okej, wywalił nas znowu na pole tego gościa, który robi drifty. Gościu, na polu te drifty to se możesz robić, bo tak naprawdę nie jesteś mężczyzną! You are no man, motherfucker! O kurde. Troszeczkę mnie odepchnął, ale myślę, że jakoś sobie... A ci dalej, balanga! Nie pierdzielą się! <laughs> Nie uciekniesz przede mną, jędzo. Co tam ciekawego w ogóle mamy? Low Gravity Testing Facility. O! Brzmi ciekawie. Bierzemy piłkę w takim razie, bo piłka zawsze się przydaje do testów grawitacji. Wow! Wow, przebiegłem po ścianie. Jest! Już prawie. O! <laughs> Piłka mi tam wpadła, goddammit! A co ze mną? A co ze mną, piłko? Musisz tylko tak uciekać. Dobra, pieprz się. Idziemy dalej. I się nie poddam. Nie, jest! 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 Fuck the police, motherfuckers! <laughs> Jak to by powiedział pierwszy rosyjski przyjaciel. Mój komrat. Jeżeli spotkacie kiedyś w CS-ie właśnie gościa, który udaje ruskiego, znaczy udaje, tak definitywnie udaje, ups, chyba coś skopałem, to prawdopodobnie będę to ja. Wow, przepraszam, przepraszam. O tak, o tak, to jest moja ulubiona rzecz w tej grze. To jest bicykl, kochani. Znaczy, rower. Spieprzaj, jak chcę na ciebie wejść. Jest! Jesteśmy na bicyklu, kochani.